Słuchajcie, to zanim się tak poprzedstawiamy, ja wam tylko przedstawię na samym początku, tu jest brat Paweł, niektórzy go znają z Eksodusu Młodych, niektórzy poznają w trakcie. Siostra Marta, siostry tutaj, siostra Teresa, pomacha nam. Wiecie co, może bez oklasków, bo to tak nam zejdzie strasznie długo, bo to akurat dużo jest osób, to tak, żebyście mogli.
Błogosławimy Ciebie, Panie Boże, że Ty jesteś z nami, że przychodzisz. Prosimy Cię, Panie, abyś dotykał naszych serc na tych rekolekcjach, abyśmy otwierali się na Twoje działanie. Pragnę złożyć przed Twoim sercem i w nim, Boże, każdego z uczestników tych rekolekcji, tych tu obecnych, ale tych też, którzy dojadą. I proszę Cię, Panie, Ty nam dałeś ten prezent, uroczystość Twojego serca. Prosimy, abyś nas wprowadził przez tą ranę do Twojego serca, abyśmy mogli kosztować Twojej miłości, bo wszyscy chcemy się czuć przez Ciebie kochani. Tego daj nam, Panie, swojego Ducha Świętego i przede wszystkim nas oczyń, uczyń otwartymi na Twoje działanie, abyśmy chcieli, naprawdę nie bali się słuchać tego, co do nas mówisz, abyśmy chcieli, chcieli też poznawać się nawzajem i wspólnie tworzyć wspólnotę Twój Kościół, oddawać Tobie chwałę. Niechaj stąpi duch. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Aniele Boży, stróżu mój, Ty zawsze przy mnie stój, rano, wieczór, we dnie, w nocy, bądź mi zawsze ku pomocy, strzeż duszy ciała mego i zaprowadź mnie do żywota wiecznego. Amen. Serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Niepokalane serce Maryi, módl się za nami. Święty Franciszku i święta Klaro, święci nasi patronowie, wszyscy święci i święte Boże, w imię Ojca, Syna i Ducha Świętego. Można usiąść.
Dużo was jest. Fajnie. Słuchajcie, myślę, że będzie taki czas dzisiaj jeszcze przedstawiania się, prawda? No dobrze. Więc to będzie zaraz. Zaraz na szczęście mam też dla was na samym początku, słuchajcie, na samym początku rekolekcji mam dla was dobrą wiadomość. Będzie zaraz kolacja. Ale teraz mam dla was jeszcze lepszą wiadomość. Bóg bardzo ciebie kocha, takiego jakim jesteś, a jesteś grzesznikiem. Jak wy w to nie wierzycie, ja wam to udowodnię. Ale Pan Bóg bardzo was kocha i to jest dużo lepsza wiadomość niż kolacja. Dobrze, dobrze. Łapiecie gesty niewerbalne, to dobrze. <laughs> Muszę mieć taki afisz, oklaski, cisza. Słuchajcie, te rekolekcje już się zaczynają, już się zaczęły. I chciałbym poprosić was, ponieważ rekolekcje to jest bardzo poważny czas. Znaczy on nie <laughs> poważny, nie znaczy, że musicie chodzić poważnie. Jak wstąpiłem do zakonu, a było to osiemnaście dziewiętnaście lat temu, <laughs> niektórych jeszcze na świecie nie było. Nawet nie byliście w planach rodziców, <laughs> bo to była niespodzianka dla mamusi po miesiącu, prawda? Więc jak przyszedłem do zakonu, to myślałem, że życie w zakonie, ponieważ ja w ogóle nie znałem zakonników i dlatego wstąpiłem, <laughs> prawda? W ogóle. I myślałem, że to polega na tym, i naprawdę tak było, że muszę być poważny. No w ogóle jak mi dali habit, to już myślałem, nie, no teraz ja muszę być człowiekiem poważnym, prawda? I, i tak było. <laughs> Wy się śmiejecie, a moi bracia, jeden brat kiedyś przyszedł do mnie i powiedział, słuchaj, jeżeli ty taki jesteś, to wyjdź, <laughs> a jak jesteś inny, to zacznij być sobą, prawda? No bo ja właśnie myślałem, że, powiecie, w nowicjacie dużo się człowiek modli, w chórze zakony, więc ręce złożone, to wychodziłem z chóru, też tak trzymałem. <laughs> No bo to, to odruchowo, prawda? Człowiek został zakonnikiem. I teraz ja, mając na myśli, że jest to czas poważny, nie do końca myślę o tym, że wy będziecie chodzić poważni. <laughs> Nawet w to nie wierzę, ale jestem niewierzący, to już wiecie, tak? <laughs> Ale, ale do czego zmierzam? Chcę wam powiedzieć, Że twoje życie jest poważne. Większość z was, mam tu na myśli również siostry zakonne obecne, przyjechała tutaj z poważnymi problemami. I chcę ci powiedzieć, że Pan Bóg bardzo poważnie będzie traktował twoje życie, bo je cały czas poważnie traktuje. I chcę cię zapewnić, że Bóg chce z tobą rozmawiać, dialogować, odpowiadać na twoje pytania. Tylko my teraz prowadzimy takie szalone życie właśnie, mamy komórki, możemy się szybko przemieszczać, różne rzeczy, że no to, to nie, nie potraktujcie tego za, jako zarzut, ale że często nie mamy czasu dla Boga, nie mamy czasu się zatrzymać i to życie nam gdzieś ucieka. Nam w zakonie demon też chce u- ukraść to życie, mówiąc, że to jeszcze trzeba zrobić kibel, wysprzątać okna, umyć podłogę, habit wyprać, szkoda, a jeszcze, a jeszcze, a do Pana Jezusa się pomodlić, a no dobrze. I że to dziś czasami ucieka. I dlatego chcę wam powiedzieć, że naprawdę Pan Bóg chce z tobą dialogować. Kiedy? <laughs> Nie wiem. Rozumiecie? Nie wiem. Bo gdybym wiedział, że Pan Bóg będzie z wami dialogować na konferencji, to mówię, wszyscy obowiązkowo na konferencję mają przyjść. Bo to jest ten moment, że Pan Bóg będzie z tobą dialogować, rozumiesz? A może się w kiblu zatkniesz po prostu, nie będziesz mogła się otworzyć, prawda? I będziesz miała wizję czyśćca. <laughs> Prawda? Że tak już będzie w czyśćcu, nie ma wyjścia, zasadniczo nic przyjemnego, ale jest pewna perspektywa, prawda? No i to cię tak poruszy, że na koniec re, re, rekolekcji ja chciałem dać świadectwo, <laughs> prawda? Ja wtedy, <laughs> ja wtedy, to jest ten moment, kiedy ja czekam, że ty powiesz, no bracie, te konferencje były cudowne, prawda? Ty powiesz, wie brat, co, nie byłam na tej konferencji, co brat mówił, że była taka cudowna, ale zaciąłem się w kiblu i, i miałem takie doświadczenie Bożej miłości. I teraz, i teraz <laughs> ja mówię jak, mówię jak potrafię, ale, ale tam jest pewna głębia, pomimo że <laughs> o kibel zahacza, że nie wiem, kiedy Pan Bóg ciebie dotknie. Ja pamiętam swoje rekolekcje, na które pojechałem, pięciodniowe rekolekcje, i Pan Bóg mnie dotknął przy śniadaniu. Dlatego warto chodzić na śniadania. Rozumiecie? Ale o, o co mi chodzi? O y, zaproszenie was naprawdę do pewnej wrażliwości. Na, na, bo chcę wam powiedzieć, że to jest czas łaski. Co to znaczy? Że Pan Bóg chce przyjść i dać tobie za darmo swoją miłość. Jak ja bym wam powiedział, że w tym drugim budynku, o tam, tam gdzie jest stołówka, prawda? Zaraz wszyscy chętnie pójdziemy, że tam za pięć minut kto stanie, dostanie pięćdziesiąt tysięcy złotych bez zobowiązań, rozumiecie? <laughs> To przypuszczam, że większość z was by nie wytrwała do końca tego, co ja chcę powiedzieć, prawda? A niech se brat mówi, ale ja w międzyczasie pójdę, przyniosę pięćdziesiąt tysięcy moje i dalej będę brata bardzo spokojnie słuchać, naprawdę. Bo jeżeli są pewne wartości, na którym nam zależy, my jesteśmy w stanie poświęcić dla nich No, zależy, co, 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 co możesz zyskać, prawda? A chcę ci powiedzieć, że tutaj możesz zyskać bardzo dużo. Nie, nie wiem, dlaczego tak się dzieje, bo nie znam tego wytłumaczenia, ale Pan Bóg bardzo kocha rekolekcje. Kiedy ja wspominam, patrzę na swoje życie, cały rok, trzysta sześćdziesiąt pięć dni praca, codziennie się modlę, Eucharystię odprawiam, brewiarz odmawiam, różaniec, medytację robię. A jak mam wspomnieć ostatnie dziesięć lat i byście mnie spytali, bracie, kiedy ciebie dotykał Pan Bóg? To to ci wymienię. Jedne rekolekcje, <laughs> drugie rekolekcje. Trze- Nie, nie wiem, dlaczego tak jest, ale tak jest. Tak jest nie tylko w moim życiu, ale tak jest w życiu wielu osób. Dlatego zachęcam was do takiej uwagi, uwagi, żebyście byli uważni na Pana Boga. Pan Bóg będzie do was różnie przychodzić. No właśnie tak jak przed chwilą powiedziałem, może takie doświadczenie mistyczne coś będzie miał. Ale y, może Pan Bóg właśnie, może się, bo Pan Bóg i przez osła przemówił, Biblia mówi, więc może Pan Bóg i przeze mnie przemówi, <laughs> ale niekoniecznie. Rozumiesz, może przez, y, y, no nie wiem, będziesz szła spać, prawda, koleżanka pomyli łóżko, usiądzie, ty będziesz leżała w łóżku, usiądzie na tobie, zaczniesz się dusić, ona wstanie, odzyskasz jednak życie, prawda? I, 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 i będzie to jakiś dialog Pana Boga z tobą, rozumiesz, że właśnie, żebyście byli wrażliwi. Ale jest nas tutaj, <laughs> nie chcę powiedzieć duża kupa, ale dużo ludzi jest tutaj i to wymaga też pewnej takich, to się nazywa logistyka, to znaczy pewien porządek, <laughs> pewne ramy, dlatego zachęcam też, bo wiecie, że właśnie żebyśmy się mogli modlić, zacząć na przykład w jednym momencie, prawda? Dobrze na przykład się dostosować, albo nie wiem, jak wstawać mamy w jednym momencie, to tak na przykład w miarę w jednym momencie, prawda? Żeby to na przykład nie było, że ktoś wpadnie na pomysł, że na pewno kibel będzie zajęty, to on trzy godziny wcześniej pójdzie, <laughs> prawda? I tak już trzy godziny wcześniej <laughs> będą jakieś pielgrzymki. Jak będzie czas ciszy, czas modlitwy, no może się już namodliłeś, Pan Bóg cię dotknął, wszystko załatwiłeś, okej, ale miej miłosierdzie dla tego, kto jest obok ciebie, dobra? Żeby, żeby też on mógł jakoś doświadczyć. I zachęcam was. Naprawdę, módlcie się, módlcie się. Dużo. W, ka- w każdym czasie się módl, ja, jak możesz, naprawdę. Wołajcie do Pana Boga. Załatwcie te sprawy, które macie do załatwienia. Żebyście potem właśnie no nie mieli pretensji, przyjdzie do siostry Marty, bo już chwilę wpisowe wracaj. <laughs> Prawda? Nie, nie, nie załatwiłem spraw. No to załatw te sprawy, które masz z Panem Bogiem. Słuchajcie, bo nasze życie naprawdę jest poważne. Wy jesteście w takim wieku, ja wam trochę współczuję, <laughs> tylko trochę. Trochę wam współczuję, bo ja pamiętam, kiedy byłem w waszym wieku, mnóstwo decyzji człowiek musi w tym czasie podejmować. Decyzji, <laughs> dziewczyny zrozumieją, brzemiennych w skutkach. <laughs> Prawda? Więc, na, no tak, no tak, bo wy teraz takie decyzje podejmujecie. <laughs> Siostry wstąpiły do zakonu i już są. Ja wstąpiłem, bo kiedyś podjąłem taką decyzję. <laughs> Oczywiście Pan Bóg mnie zaprosił, zrobił mi numer. I, Powiedziałem tak i teraz, teraz jestem bardzo zadowolony. <laughs> Nie to, żeby nie, prawda? Ale, ale to jest, to jest, to są pewne decyzje, które musiałem podjąć. I wy też, przed wami jest wiele decyzji różnych, trudnych też decyzji, dotyczących, bo one są na całe życie, niektóre z tych decyzji, które niedługo będę, będziecie podejmować, więc żeby mieć pewne światło od Pana Boga. Bo jak, widzicie, bo <laughs> trudność, trudność polega na tym, że jak my wchodzimy w relację z Panem Bogiem, to możesz sobie zapomnieć o wszystkich takich normalnych, racjonalnych rzeczach. Ja pamiętam, jak byłem małym dzieckiem, ja wam powiem, bo wy nie wiecie, co to w ogóle jest. Była kiedyś komuna, tak? Komuna, system komunistyczny, totalitarny. Żeby kupić sześć rolek papieru toaletowego, musiałem stać trzy razy po dwie godziny, ok? Bo dwie sprzedawali za jednym razem, eh? Rozumiesz? Jasne, że nie rozumiesz. Bo przychodzisz do Makro i kupujesz tyle papieru toaletowego, że, że nie zużyjesz. <laughs> Trzeba wołać sąsiadkę, żeby pomogła. A ja pamiętam, jak wróciłem do domu, przynoszę sześć rolek papieru toaletowego, a mama mówi, wow, synek, ty to jesteś, prawda? I człowiek mógł sobie spokojnie wtedy do kibelka pójść. No i, i pamiętam, rodzice uczyli mnie, żeby oszczędzać, dlatego założyli, ja pamiętam, byłem taki mały berbeć, tatuś, tatuś mi założył książeczkę oszczędnościową. Ja i wchodziłem do banku, przychodziłem do mojego tatusia, mówię, przychodzę wpłacić pieniądze, prawda, przyniosłem pięć złotych. Tatuś mówi, dobrze, wyciągał książeczkę oszczędnościową moją, wpisywał datę, mówi ile? Mówię, pięć złotych. On mówi, dobrze, było sto dwadzieścia na koncie, jest sto dwadzieścia osiem. Dobrze, podpisywałem się, tatuś się podpisywał, dobrze. A wszystko się poszło bujać, jak poszedłem do zakonu, <laughs> prawda? Wszystkie książeczki oszczędnościowe. No, nie mam książeczki oszczędnościowej, bo nie mam pieniędzy, bo wiem, że moje życie zależy od Pana Boga. I teraz ty też możesz właśnie robić sobie projekty. No rób sobie, <laughs> szczęść Boże. Wszystkiego najlepszego w waszych projektach. Ale oprócz właśnie tego jest Pan Bóg, ktoś, kto was bardzo kocha. Ktoś, kto chce pomagać w twoim życiu. Ja całe życie myślałem, że pójdę na prawo i poszedłem <laughs> zresztą. Ale jak widzicie, nie skończyłem prawa. To znaczy, no, nie skończyłem prawa, bo skończyłem teologię. No i... A w życiu jakbyś mnie spytał, jak byłem w twoim wieku, czy chcesz iść na księdza? <laughs> Tak bym cię wyśmiał. <laughs> Byś wyszła tymi drzwiami. No i teraz właśnie Pan, ale ja nie chcę was straszyć, że wy wszyscy skończycie w zakonie. Nie, myślę, że tylko jedna trzecia z was. Także raz, dwa, trzy. <laughs> O, kolega ma tak jak ja. <laughs> Myśli, że mu się to nie przytrafi. No. Szczęść Boże. <laughs> No, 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 no. Dobrze, ale chcę wam powiedzieć, że Pan Bóg chce was zaskakiwać swoją miłością. Swoją miłością. I teraz, teraz jeżeli Pan Bóg cię zaskoczy, a ty sobie myślisz, No to rozumiesz, prawda, że jak ktoś przychodzi do ciebie z prezentem, a ty <laughs> w długą, bo się przestraszysz, no to co z tego, że on miał prezent, miał pieniądze, jak ty po prostu tego nie przyjmiesz. Dlatego czas rekolekcji jest od tego, witamy bardzo serdecznie, taki delikatny oklask, dzień dobry. O. Że rekolekcje to jest czas twojego dialogowania z Panem Bogiem, okej? Rozumiecie, tu jest kaplica z Najświętszym Sakramentem, są siostry, można rozmawiać, drugi człowiek, koleżanka, kolega. Chcę wam powiedzieć krótko, wykorzystajcie ten czas, dobra? To jest wasz czas działania Pana Boga i ten czas wykorzystajcie, bo naprawdę Bóg chce przychodzić, żeby tłumaczyć wam wasze życie. Myślę, że wiele, wielu rzeczy w swoim życiu nie rozumiecie, ale ja też. Ja też nie rozumiem, dlaczego mi się na przykład przytrafiają takie, a takie rzeczy. Że wtedy, kiedy na przykład potrzebuję być silny, mocny, prawda? A dzisiaj mi się wydawało, że myślę, proszę bardzo, północy nie mogę spać i co? <laughs> Mówię, Panie Boże, no nie, no wiesz, ja muszę mieć siły, <laughs> prowadzić rekolekcje będę musiał. Panie Boże, nie słyszałeś, spójrz w grafik, zapisane F M M, prawda? Mam przyjechać tutaj do Łabuni. Dobrze wymawiam? Pierwszy raz w życiu tu jestem. Dziękuję, siostro Marto, za zaproszenie. Rozumiecie? I teraz i, i, i wiele rzeczy się zdarza, ale też poważnie, ja te, takie przykłady teraz głupie, trywialne daję. Ale może ci się z, z, poważne rzeczy przydarzają. Naprawdę. I, i nie wiesz dlaczego. Kochasz Pana Boga, tak ci się wydaje przynajmniej, prawda? I, i szukasz i nagle przydarzają się jakieś choroby, trudności. Coś, coś, czego nie rozumiesz. Teraz jest czas, żebyś rozmawiała z Panem Bogiem, rozmawiał i te sprawy sobie załatwił. Także odwagi. Do tego was bardzo zachęcam. Módlcie się, proście Pana Boga, wołajcie do Niego. A, a, e, halo, <laughs> tylko dobrze tą instrukcję obsługi zrozumiesz, prawda? <laughs> Koleżanka kładzie się spać, a druga klęczy i woła, o Boże, Boże! I tak całą noc, <laughs> prawda? Ta druga przyjdzie na drugi dzień, mówi, nie, nie, spokojnie, nie martw się siostro, rekolekcjonista powiedział, to wołałam. Tak, rozumiecie? I wyjdź na pole, drzyj się tam, <laughs> a inni niech śpią. Ale jeżeli masz pragnienie wołać do Pana, nie wiem, czy mieliście kiedyś takie doświadczenie wołania do Pana Boga. Czy, a teraz, nie, nie żartuję teraz. Ręka do góry, kto krzyczał do Pana Boga o coś? Nie to, że go prosił, Panie Boże, bardzo Cię proszę. Patrzysz, czy nikt nie słyszy, czy, czy żebym zdała. Kto krzyczał do Pana Boga? Ręka do góry. No, całkiem dużo. Całkiem dużo, nie. Całkiem. Ja miałem takie doświadczenie miesiąc temu, poszedłem biegać, biegałem sobie w lesie, no i, i Pan Bóg mówi, no to wołaj do mnie.
Las, nikogo nie ma, nawet dzika nie było. <laughs> Wiewiórki, wiecie, nic. Jakaś mrówka jedna. I ja, i, a ja się rozglądam, się zastanawiam, jak, jak będę wołał do Pana Boga, jak ja będę wyglądać. Głupek, prawda? Biegnie gościu przez las i Panie Boże, pomóż mi! Jakby zobaczył jakiś leśniwy, to by od razu leśniczy by strzelił. Lepiej jednego świra mniej. Powiedziałby, że myślał, że to jeleń. Rogi miał, tak wyglądało. I, i ma, mamy lęki. Ja, ja mówię o sobie, jak miałem, miałem stanąć na środku lasu i drzeć się do Pana Boga, a nikogo nie było. A teraz, nie wiem, Pan Bóg cię mówi, a krzycz teraz, wołaj do, za, zawołaj do Pana Boga o coś. Bardzo proszę. Że, że mamy lęki, więc ten czas rekolekcji jest od tego, żebyście też lęki te przełamywali. Także odwagi. Nie bójcie się, wykorzystujcie, wołajcie głośno do Pana Boga. On jest Panem rzeczy. Nie doświadczyłaś tego w życiu? Nie doświadczyłeś? No to teraz jest czas, żebyś tego doświadczył. Żebyś tego doświadczył, że Bóg naprawdę jest Panem rzeczy niemożliwych. Że... I Pan jest... Po co jest Ewangelia? Ewangelia nie jest po to, żebyście sobie przeczytali życiorys Jezusa Chrystusa, bo tam jest bardzo mało, że tak powiem, faktów historycznych też, bo nie, niewiele opisane z Jego życia, ale idzie Pan Jezus, spotyka chłopak, młodzieniec nań, leży, martwy, a Jezus przychodzi i mówi, chłopak, wstawaj! Ale fajna historia, co? No tak, a tylko chcę wam powiedzieć, że ten Jezus, który wskrzeszał umarłych, żyje. A jeżeli żyje, to może wskrzesić do życia również to, co jest umarłe w tobie dzisiaj. Jak? Tak. A nawet tak nie musi zrobić. Bo rozumiesz, jest coś w tobie, coś nie do pokonania, nie wiem, walczysz z jakimś grzechem pięć lat, nie możesz sobie poradzić, masz jakiś nauk, coś. Wołaj do Pana Boga. No Pan Bóg, Pan Bóg jest potężny, wszechmocny. Także naprawdę rekolekcje to jest ten czas. Przeżyjecie go jak przeżyjecie, ale zachęcam, żebyście go przeżyli dobrze.